Witajcie, widzowie, dzisiaj znowu gramy prześwietną grę Outlast 2. Skończyliśmy w tym punkcie, gdzie skończyłem i nic mi nie zostaje innego niż grać dalej, więc gram dalej. O, już tu się ktoś czai.
Pain, there's blood, but it is joyous
No chyba mnie nie zaatakuje.
I am the sorrows of a travailing woman. From this arbor is a place of the breaking forth of bliss, the children of hell, but also
O nie!
Fucking Christ.
Już się zaczyna jakieś pole. Trzeba nagrać vloga pierw. Vlog nagrany. Ja pierdzielę, jakieś pole, nie chce mi się.
Oh, fuck me. Not her.
O. I jak nic będzie jakaś dziura w płocie, żeby przez to przejść. No, dokładnie. Bo tam już szli jacyś gangsterzy.
There's no innocence among the outsiders in our midst.
Radzę szybciej biec.
The club, the fist if it's all you got.
Bateria. O nie. Mogę w pole biec? Mogę. Lecimy. O kurde! No nie, już tego nie zamknę. Czy on ma okulary? Yo! Ale chodzi z kosą. O. On może wyjść. No jakby tu było też jakaś interakcja w tym domu, go na polu zamknął.
Gdzie?
I alone was given ears to hear.
O kurde! Oni takie rzeczy potrafią? Essa. I ograny. Ale chyba w złe miejsce. A nie. No dobra. Trzeba pociągnąć. Klik. Ja pierdzielę. Się straszyłem. Albo i nie. Oho. Bateria. Jest osiągnięcie w grze, że bez przeładowania baterii przejść całą grę. Umarłem.
No, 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 no. Please. No. Please, no.
Żywa dusza? O kurde. Co jest? No to faktycznie nie jest tak straszne jak Outlast 1. Outlast 1 to ja, tam co chwilę coś straszyło. Pewnie zaraz mi coś na mordę wyskoczy.
That might be an elevator. It's up there, isn't it?
Elevator? Proszę bardzo. O nie.
Gotta have a generator or something.
No to się A nie, nie
Fucking thing doesn't run on prayers.
Tu zwiadowca biegał. Z maczetą. What, what? O kurde. Widzę beczkę. Albo i nie. Ja pierdzielę! Idzie latarnik. Stare pudło jakieś mi wyskoczyło. Otwieraj. Zamykaj.
O, generator włącz. Kurde, jaki big block.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Odpalaj! Kle, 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 kle. Enjoy it all. Jeźdź w biegu. O! O, to jest ta wielka baba. Tylko że no mi się kondycja właśnie wyczerpała. Aha! No to GG. Ona mi się tu... Pani Jordan! Trzeba biec. O, o! Big Braina ma. Szybciej biegnij do tej windy. Klikaj. Ciao.
I will be ravenous in my
Jadę windą. Jadę w niebiosa. Wehikuł. Jakiś kraken mnie porwał. Do wentów. Amogus. Uciekać! O! Cie, wróciłem do szkoły. Jak ja nie lubię chodzić po ciemnych korytarzach. Właśnie temu. Bateria. Się otworzyły. O!
Oh God.
Spadłem na dno studni. Co to się okazało? Szkoła.
Fuck.
Jakiś kraken. Nie wystraszyłem się. Biegnij.
Niektóre drzwi mają zamek. Co mi da ten zamek?
Bloody city. Your scum shall be in the fire. Woe to the bloody city.
W przedszkole.
Okay. Okay.
O kurde. Not good.
There's the outsider.
Tak to się robi.
Scum shall be in the fire.
Nie widzisz mnie, co nie? Ciao. Kurde, takie tunele to były w Hello Neighbor. Biegniesz po prostu przed siebie.
He's in the house!
Yes, I'm in house.
Angel of God! He's upstairs!
Jakie info sobie dają? Skacz na dół. Ładuj się. Na pewno nie tutaj. Trzeba biec. Tam przez okna wyskakują. Ja pierdzielę, trzeba biec. Wślizg. O, widły. Do okienka, do okna życia. No rozwalaj to. Tak jest. Śliski jak węgorz, no właśnie. O kurde, religia. Zbuntowani uczniowie wrzucili krzesłem w nauczycielkę. Dobra widzowie, na tym momencie sobie zakończymy. Wkrótce się pojawi kolejny odcinek z tej niesamowitej serii, chyba. Albo o ile to będzie seria, jeśli się to nie zmieni w live'y, nie wiem. To co, do następnego. Cześć.